Recenzując cygaro La Rosa de San Diego mówiłem o postaci Emiliano Lagosa oraz jego fabryce America Caribbean Cigars. No i teraz możecie się zastanowić, dlaczego nawiązuję do tamtej starej wideorecenzji. Otóż marka The Traveler również została stworzona przez Emiliano Lagosa i również zwijana jest w tamtej fabryce, natomiast marka ta jest zdecydowanie popularniejsza wśród naszych cygarowych braci i jest również dobrze oceniana, szczególnie jeżeli idzie tutaj o współczynnik cena-jakość. No, ponieważ ja tych cygar nie znam, nigdy wcześniej ich nie paliłem, również ja postanowiłem je ocenić. Tak więc czas przejść do właściwej części degustacji. Moi drodzy, ja mam na imię Arkadiusz, to jest cygaro marki The Traveler w wersji Maduro, natomiast ten format został nazwany przez producenta Miami International i jest on według różnych źródeł niby robusto. Natomiast do robusto pełnego trochę brakuje, gdyż cygaro to ma 48 w ringu oraz 4,5 cala długości, czyli 11,43 cm, więc bliżej mu do jakiegoś Rothschilda bądź Petit Robusto. Wszystkie cygara The Traveler Maduro okrywa meksykański liść typu San Andres Maduro. Jak słyszycie San Andres Maduro, to wiadomo, że pochodzi on z upraw rodziny Turrent. Binder to natomiast liść typu Habano uprawiany w Nikaragui. Co prawda producent nie podaje na swojej stronie, że jest to liść nikaraguański, ale udało mi się to wyczytać w innych źródłach. Natomiast najciekawiej powiem Wam, że prezentuje się tutaj wkładka. No bo tak naprawdę San Andres Maduro jest dzisiaj dosyć szeroko stosowany, jest to bardzo fajny liść. Binder no bardziej tutaj całość spaja niż dodaje smaków, ale wkładka. Wkładka będzie tutaj odpowiadała za, można powiedzieć, te przeżycia smakowe w większości i w środku znajdują się liście nikaraguańskie oraz tytonie pochodzące z Peru. A Peru na pewno nie jest jakimś ogromnym producentem tytoniu cygarowego, więc jestem bardzo ciekaw, co też w tym cygarze odnajdę i czy tytoń peruwiański może doda jakiejś wyjątkowości tym cygarom. Co do wyglądu mojego egzemplarza, no muszę Wam powiedzieć tak. Liść San Andres Maduro prezentuje się bardzo ładnie. Jest on w kolorze takiej gorzkiej czekolady, a nawet bardziej czekolady deserowej, wymieszanej z jakimiś takimi akcentami skóry, a w sumie to takiego jasnego paska skórzanego. Nie jest on jakiś szczególnie czarny, właśnie on ma takie przebitki. Liść jest bardzo suchy w swojej fakturze, co też jest charakterystyczne dla San Andres Maduro. Jest na nim nieco żyłek, ale takich bardzo drobnych. Kapturek widzę, że jest podwójny, całkiem starannie nałożony. Cygaro jest też prawie idealnie cylindryczne, natomiast znalazłem tutaj w jednym miejscu no takie delikatne wgniecenie, a także w tym miejscu także no nie jest ultra idealnie, ale gdybym się mocno nie przyglądał albo Nie trzymał jakoś mocniej tego cygara w swoich dłoniach, prawdę mówiąc, jako taki pewnie początkujący bym tego nawet nie wyłapał. Może to oczywiście wpływać na spalanie, ale wcale nie musi. Tytoń w środku pchnięty bardzo ładnie, generalnie cygaro jest dosyć mocno zbite, więc mam nadzieję, że nie będę miał problemów z ściągiem, ale sprawdzę to wkrótce, otwierając to cygaro wyżynarką z dużym oczkiem, wyżynarką pochodzącą z samplera Cygar Nab. Natomiast powiem Wam, że to, co zwraca oczywiście najbardziej chyba uwagę na tym cygarze, to jest ten dosyć duży, kontrastujący z kolorem okrywy pierścień. The Traveler, czyli podróżnik. Ponoć pan Emiliano Lagos przez 20 lat swojej pracy latał po świecie, odwiedzał sklepy cygarowe, brał udział w degustacjach, z tego co zrozumiałem, chyba je też prowadził. Jest to człowiek związany po prostu z cygarową branżą, natomiast na stronie marki The Traveler napisane jest, że te jego doświadczenia wynikają z 20 lat zdobywania doświadczeń w tak zwanym Tobacco World i to jest z dużych liter, więc myślałem, że to jest nazwa jakiejś firmy w ogóle, ale okazało się, że Tobacco World to tak naprawdę firma z Milwaukee i ma tylko zasięg lokalny, także być może po prostu podkreślił w ten sposób swoje doświadczenia. Co do natomiast pierścienia, bo do niego wrócimy, jest napisane tutaj Nicaragua i Esteli, gdyż fabryka America Caribbean Cigars znajduje się właśnie w Esteli w Nikaragui. I tutaj też od razu ciekawostka o tamtej fabryce. Zwijane są w niej nie tylko cygara La Rosa de San Diego czy The Traveler, ale również cygara dla między innymi Górki. Także rodzina Torano kręciła tam swoje cygara, ale również doczytałem, że jedna z linii CAO i dosyć nowych linii jest właśnie zwijana w tamtej fabryce, więc jest to też fabryka, która kontraktuje produkcję. Ponoć zwija ona między 3,5 a 4 miliony cygar rocznie, jest tam zatrudnione 320 osób, także mają całkiem niezły przerób. I co jeszcze znalazłem w ogóle na tym pierścieniu, bo znowu trochę odszedłem na bok, czas wrócić do pierścionka. Jest tutaj napisane Admitted 170571, czyli jakby uznanie i data. I wiecie co? Wszedłem na profil pana Emiliano Lagosa na fejsie i okazało się, że 17 maja 1971 to jest data jego urodzin, więc jeszcze uświetnił sobie pierścień datą swoich narodzin. Jest tutaj też symbol między innymi wejścia na lotnisko, jest symbol odrzutowca, tutaj ten odrzutowiec jest większy. Jeżeli pamiętacie Cygara marki Stanislav, a w sumie recenzje, które również wrzuciłem na kanał, tam był symbol dwupłatowca, tu mamy już konkretnie są odrzutowce, ale nie tylko, gdyż akurat ten samolot, powiedzmy czarterowy, jest normalnie silnikowy, także można powiedzieć, że łączy tutaj różne symbole w jednym. Generalnie, powiem Wam tak, sam pierścień nie jest ultra piękny, nie jest to arcydzieło, ale kurczę, przyciąga generalnie wzrok. W ogóle to The Traveler jest takie złote, wypukłe, no fajne. Jeszcze jest echo a mano, krótka informacja, czyli po prostu jest zwijane ręcznie. To tyle, jeżeli idzie o tę krótką historię. Czas przejść do otworzenia tego cygara i odpalenia go. Ale zapomniałbym o jednym. No trzeba zawąchać cygaro przed otwarciem. I powiem Wam tak. Robiłem to już wcześniej. Okrywa nie jest szczególnie intensywna zapachowo. Pachnie trochę skórzaście, trochę ziemiście, trochę czekoladowo, ale od stopy jest słodko, czekoladowo, cedrowo, drzewnie, nawet trochę karmelowo, czy to jakieś przyprawy. Nie wiem, czy to dodatek tego tytoniu peruwiańskiego sprawia, że to cygaro jest tak aromatyczne od strony stopy, pachnie ten filler, ale jest świetny, no, to cygaro jest świetne, nie mogę się doczekać, aż się otworzę. Udało mi się bez żadnych problemów zrobić dziurkę w główce, nic się nie rozwija, no jest po prostu pięknie, nawet żadne opiłki tutaj nie lecą. Powiem Wam, że na razie jakościowo to cygaro stoi na naprawdę bardzo dobrym poziomie, natomiast ciąg na sucho no jest przyciasnawe, ale generalnie tragedii nie ma. No, czuć, że cygaro jest dosyć mocno zbite. Jeszcze raz sobie zabufam. Można powiedzieć takie, jeżeli miałbym ocenić ciąg w szkolnej skali ocen, to będzie takie 3 plus do 4 mniej, czyli no, generalnie i tak komfortowo powinno mi się je palić. Cygaro też zostawiło mi na ustach nieco taki tytoniowo-drzewny, odrobinę słodkawy posmak, więc myślę, że smaki te pojawią się w trakcie palenia. No, a propos palenia, czas rozpalić to cygaro. Mimo moich obaw o ciąg tego cygara, okazało się, że po rozgrzaniu go jest komfortowy, mimo tej niewielkiej przyciasności. Zresztą zobaczcie sami, cygaro produkuje sporo białego dymu. W ogóle dym ten jest taki, powiem Wam teraz, drzewno-pieprzny. Jest tutaj naprawdę duża dawka drzewności, ale tak jakby opalonej, jakiś taki opalony dąb, trochę mi przypomina jakąś taką wypaloną beczkę. Do tego całość uzupełnia spora dawka pieprzności i to jest dosyć intensywna ta pieprzność, mocno mi się teraz osadza w jamie ustnej. Ja jestem ciekaw, czy to cygaro wyhamuje, czy będzie tak charakterne przez całą degustację. Na pewno start jest wytrawny i start jest też ładny, jeżeli idzie o linię spalania. Popiół też widzę, że jest biały, całkiem przyjemny dla oka. Nie wiem, ile będzie się trzymał, mam nadzieję, że jak najdłużej i że jak najdłużej cygaro będzie zachowywało również taką kulturę spalania, ale sprawdzę to oczywiście już w trakcie opisywania tercji pierwszej tego cygara, czyli w tercji, w której jestem już od 15 minut. Palę bardzo spokojnie, możecie zauważyć, że upaliłem jakieś 2 cm cygara. Linia spalania jest na razie po prostu ekstra klasa. Generalnie technicznie cygaro prezentuje się bardzo dobrze, nie licząc tych moich obaw, jeżeli chodzi o ten ciąg. Ten na tę chwilę jest, też mogę powiedzieć, komfortowy, nic tu złego się nie dzieje. Cygaro dostało ognia, zaczęło też dawać dużo dymu i to mi się bardzo w nim podoba. Popiół biały, przyjemny dla oka, trzyma się całkiem dzielnie, aczkolwiek nieco się strzępi, ale całe szczęście nic z niego tutaj nie odpada. Samo cygaro produkuje też spore ilości białego dymu, natomiast co zauważyłem, dym ten bardzo szybko ulatnia się przez otwarte okno, tak więc mówię znowu słowo komfortowo. Komfortowo mogę je palić w pomieszczeniu zamkniętym i myślę, że Wam też się uda. Co też do pomieszczenia zamkniętego, wyszedłem na chwilę z pokoju i wróciłem do niego i powiem Wam, że w ogóle zapach dymu jest taki słodki, owocowy, trochę drzewny, także domownicy nie powinni narzekać na zapach na pewno tego cygara, jeżeli byście gdzieś palili w pobliżu. Natomiast najważniejsze, czyli smaki. Już Wam mówię. Dym na pewno mocno złagodniał. Nie ma tu już praktycznie tej pieprzności. Rozkłada się ono co prawda trochę na końcu języka, a także czuję nieco w nosie, kiedy wypuszczam całość właśnie przez nos, żeby spotęgować te smaki. Co do finiszu, ten jest taki drzewny, nieco czekoladowy, ale w trakcie palenia, kiedy weźmiemy puf na świeżo, to powiem Wam, że da się wyczuć tutaj pewną taką słodycz. Jest owszem drewno, jest nieco tutaj pieprzności, ale pojawia się słodycz. Ona jakoś nie trzyma się bardzo długo języka, ani podniebienia, ale ona tutaj cały czas jest, ale to jest taka słodycz jakby skórzasto-owocowa.
Paląc to cygaro też tak trochę na granicy zgaśnięcia zaczęła wychodzić taka słodycz charakterystyczna dla orzechów makadamia i taka pewna maślaność. W ogóle sam też dym, powiem Wam, nie jest już teraz tak suchy jak na starcie, tylko właśnie nabrał takiej kremowości w swojej fakturze, co jest bardzo fajne. Natomiast, żeby Was to nie zmyliło, co powiedziałem przed chwilą, to nie jest tak, że te smaki atakują, wrzynają się tutaj w kubki smakowe, pojawiają się po prostu jak szalone i długo się utrzymują. No, mówiłem, że dosyć szybko znikają i można powiedzieć, że jest to taki średni poziom intensywności i utrzymywania się, a tym samym to body jest na poziomie średnim. Natomiast według producenta body jak i moc są od średniego do pełnej. Na razie tej góry nie zauważyłem, ale być może uda mi się coś jeszcze z tego cygara wykrzesać. Co jeszcze Wam powiem o cygarze The Traveler? W ogóle marka ta pojawiła się na rynku w roku 2017 i jak wejdziecie sobie na stronę America Caribbean Cigars, to znajdziecie głównie tak naprawdę markę La Rosa de San Diego. To jest jakby taki, nazwijmy to, konik. Natomiast The Traveler w ogóle jest wyciągnięty jako osobna marka. Chociaż na stronie America Caribbean Cigars jak najbardziej się pojawia, ale nie ma tam nic poza dosłownie trzema zdjęciami na krzyż, ale już na osobnej stronie jakby tej oto marki prowadzonej przez Emiliano Lagosa możecie sporo o tych cygarach doczytać. Jak się okazuje, tych linii jest tak naprawdę kilka. Pierwotnie pojawiły się tylko dwie. Była to właśnie wersja Maduro oraz wersja Habano, która ma nie tylko inną okrywę, ale również inną mieszankę liści użytych do zwinięcia tych cygar. Także możliwe, że w przyszłości spróbuję również tamtych cygarek, tym bardziej, że to prezentuje się naprawdę całkiem ciekawie. Natomiast czy będzie ciekawie również w tercji drugiej, w której możecie zauważyć brak tego imponującego popiołu. Otóż kiedy wyłączyłem nagrywanie, zauważyłem, że na linii styku popiołu z cygarem pojawiło się takie delikatne pęknięcie po całości i w ostatniej chwili tamten popiół złamałem, inaczej wylądowałby mi na spodniach, a tak mogę śmiało powiedzieć, że wyczułem kolejny ruch przeciwnika i byłem w stanie przeciwdziałać. Następnie cygaro przedmuchałem i powiem Wam, że po przedmuchaniu zaczęły się tu dziać jakieś totalne cyrki ze spalaniem. Dosłownie szło falami. Część rapera w ogóle się nie paliła, ale mam wrażenie, że to było w tym miejscu, które było takie nieco wgniecione, które właśnie wyczułem pod palcami, natomiast przepaliłem to i już jest ok.
Znaczy prawie ok, no bo jak możecie zauważyć, całość nieco ząbkuje. Zbliżam się też niebezpiecznie do granicy przypalenia ringu, więc za chwilę będę musiał go zdjąć. Jest on pancernie przyklejony, więc zobaczymy, jak ta operacja mi pójdzie. Cygaro też cały czas produkuje duże ilości białego dymu, jest go z każdą tercją coraz więcej, natomiast nie osadza się, szybko wylatuje na zewnątrz, więc pali mi się komfortowo. Co do smaków, bo to jest najważniejsze. Widzieliście to? Zaskoczył mnie po 1,5 centymetra. Co za cygaro. Przed chwilą się jeszcze chwaliłem tym, jak wyprzedziłem ruch przeciwnika, a przeciwnik i tak dopiął swego. <laughs> Mam całe spodnie uwalone. Dobra, trudno. Wracając do smaków cygara. Cygaro jest dosyć generalnie liniowe. Nie dzieje się tutaj jakoś niezwykle dużo, nie zmienia się to cygaro z każdą tercją. W sumie z pierwszej tercji pozostała tutaj nieco ta taka słodkawa nuta, ona też jest już teraz wycofana. Wyczuwam odrobinkę takiej świeżo, znaczy jasno upalonej kawy, odrobinę gorzkiej czekolady, ale generalnie dominuje tutaj taka drzewna nuta. Ten dym, który stał się też gładki, właśnie taki kremowy, znów wrócił do tej swojej suchej faktury. Teraz też zdejmę pierścień, zobaczymy jeszcze, czy coś w środku się może kryje, ale go przyklajstrowali. No powiem Wam, że jest pancernie. Kurczę, nie chcę schodzić, będę musiał go chyba rozerwać. A. Zobaczmy, czy jeszcze coś tu odpadnie po drodze. Pomogę sobie chyba nożyczkami. Tak, muszę go przeciąć. O. No niestety nie trafi cały do mojej kolekcji. Naruszę go, jest bardzo, powiem Wam, pancernie przyklejony. A nie, ruszył trochę. Ale też schodzi bardzo, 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 bardzo ciężko. Najwyżej w takim stanie trafi do pudła. Nie, nie ściągnę go. Zaparł się. A może go ściągnę? O! Prawie, udało się. Nie, w środku nie ma żadnej dodatkowej informacji. No i tak teraz wygląda cygarko, które przed chwilą zgubiło popiół. No, zaskoczenie niemałe. Ja, moi drodzy, sobie palę dalej w poszukiwaniu jakichś nowych niuansów. No i widzimy się w tercji trzeciej i ostatniej. Powiem Wam, że degustacja The Traveler Maduro Miami International trwa dla mnie obecnie równo godzinkę. Oczywiście Wy widzicie już ten efekt po montażu, więc no, zdecydowanie ta recenzja jest krótsza niż to, ile przy tym cygarze spędzam. Samo cygaro, to co mogę o nim powiedzieć, to to, że na pewno technicznie obawiałem się tutaj wielu rzeczy. Bałem się tego ciągu, że coś się będzie tutaj po drodze korkowało, nic takiego nie miało miejsca. Linia spalania, jak możecie zauważyć, może nie jest idealnie jak od linijki, ale naprawdę niewiele brakuje. Konstrukcyjnie cygaro na bardzo dobrym poziomie. Popiół biało, teraz taki trochę też czarny.
Też mogliście zauważyć w poprzednim ujęciu, jak mnie zaskoczył w pewnym momencie, dlatego też już mam na udach popielnicę, co by w razie czego złapać odpadający popiół właśnie w nią, zamiast znów wyłapać na spodnie. Cygaro też palę pionowo. Cygaro cały czas produkuje spore ilości takiego białego dymu, jest on dosyć ulotny, jak mówiłem. Natomiast obecnie cygaro jest dosyć ciężkie w obsłudze, że tak to nazwę. Generalnie w trzeciej tercji zacząłem zauważyć, że dosyć szybko zaczyna się nagrzewać i dosyć szybko wychodzi taka gorzkawość. Generalnie teraz ona się utrzymuje, aż przepłuczę sobie trochę, powiem wam, język kawą. No, trzeba generalnie uważać przy przegrzewaniu. Natomiast kiedy pufam sobie tak delikatnie, tej goryczki nie ma. Obecnie w dymie tym wyczuwam dużą dawkę drewna, sporo po prostu tytoniu. Kilka chwil temu jeszcze wyczuwałem takie, można powiedzieć, masowe uderzenie tej słodyczy takiej skórzasto-owocowej z jakąś taką przewagą rodzynek, ale takich bardziej rozmoczonych rodzynek. Moja mama czasami, pamiętam, że moczyła rodzynki do sernika. Wiem, że wielu nie lubi sernika z rodzynkami, ale ja akurat jestem fanem. I właśnie taki smaczek tutaj się pojawiał. Pojawiła się też duża dawka korzenności, ona nawet wręcz dominowała, ale obecnie całość jakbyś tutaj gdzieś z tego wyprała. Tak. Mhm. Ale też wyczuwam taką delikatnie jakby paloną nutę. Generalnie jest dosyć ciekawie, na pewno nie jakoś wystrzałowo. To cygaro no nie jest petardą, ale też nie było w taki sposób projektowane właśnie, żeby być jakimś ultra premium w cenie cygara budżetowego. A cena tego cygara na tę chwilę to 34 zł. I powiem Wam, że z ciekawości kupię jeszcze na pewno wersję Habano, bo chciałbym ją sprawdzić, tym bardziej, że ma nieco inną mieszankę. Co do dostępności tych cygar na rynku, na pewno znajdziecie je przynajmniej w dwóch sklepach. Co prawda z tą dostępnością też jest tak naprawdę różnie, bo to, że gdzieś tam występują, nie znaczy, że są do kupienia, ale akurat jeżeli idzie o ten format nazwany przez producenta Miami International, ten na pewno jest dostępny. Jeżeli miałbym to cygaro komuś polecić, dla początkujących must have. Dla moich kolegów po fachu poszukujących cygar do codziennego bardziej palenia, jak najbardziej też mogę je polecić, aczkolwiek na pewno jest dosyć wytrawne, więc nie każdemu będzie pasowało.
No, cygaro już powoli przygasa i powiem Wam, jak zaczęło przygasać, zacząłem wyczuwać tutaj moc takiej eukaliptusowej świeżości. No, jest ciekawie. Ja pewnie jeszcze cygaro za chwilę troszeczkę ożywię zapalniczką i wypalę je do reszty już poza kamerą. Natomiast co do oceny, jest to zdecydowanie lepsze cygaro niż La Rosa de San Diego. Na pewno jest półkę wyżej, mogę je ocenić śmiało na czwóreczkę z takim dużym minusem, bo jest to dobre cygaro i fajnie spędziłem z nim czas i też fajnie spędzanego czasu z cygarami Wam życzę. W tym momencie kończę tę oto wideorecenzję. Dziękuję, że byliście ze mną, dziękuję, że wspieracie mnie na Patronite, łapkujecie, subujecie, klikacie dzwoneczki. Każda aktywność jest dla mnie bardzo ważna, zwiększa fajnie zasięg kanału. Natomiast po obejrzeniu tej wideorecenzji nie zapomnijcie wpisać w komentarzach, czy paliliście te cygara i co o nich sądzicie i jak bardzo rozmijają się, można powiedzieć, nasze gusta, a także to, co wyczuwamy w cygarze. Gdyż czytałem, że tutaj jest generalnie dosyć sporo słodyczy, ja o dziwo jej wyczuwam mniej, może wy trafiliście na jakieś inne sztuki, opowiedzcie, jak było. Recenzował dla Was wasz ulubiony cygarowy vloger Arkadiusz. Na razie.